W Domu Polonii w Ostródzie odbyła się wielkanocna integracja Ukraińców w Polsce, połączona z prezentacją dorobku artystycznego dzieci i młodzieży z Ukrainy. Gospodarzem spotkania był prezes Stowarzyszenia Wspólnota Polska, pan Dariusz Bonisławski.
Część tych osób jest narodowości polskiej i pomagamy im od wielu lat, pomagając utrzymać szkoły polskie na Ukrainie, domy kultury polskiej. Dzisiaj musieliśmy zapewnić im opiekę, musieliśmy im zapewnić warunki do tego, żeby mogli godnie przeczekać tę trudną chwilę.
Te trudne chwile to wojna, która toczy się w Ukrainie na skutek inwazji Rosji. Ukraina walczy. Bratnią rękę podają Polacy w licznych akcjach pomocowych, humanitarnych i wolontariackich. Są też odgórne systemowe rozwiązania.
Senat uchwalił ustawę, natomiast ta ustawa najpierw przyszła do nas z Sejmu. W Senacie były wniesione poprawki, ale ostatecznie okazało się, że Senat jednogłośnie uchwalił ustawę o pomocy Ukrainie.
Nikt nie wie, jak długo będzie potrzebna pomoc dla Ukrainy. Potrzebna jest pomoc rządowa.
My jako Urząd Wojewódzki przede wszystkim realizujemy to wsparcie rządowe. Mamy do tego i środki, mamy narzędzia prawne, ale tak jak zresztą pani wspomniała, bez wspólnej pracy pojedynczych, czyli osób, mieszkańców naszego kraju, mieszkańców naszego regionu, bez współpracy z organizacjami pozarządowymi, bez bardzo silnego wsparcia jednostek samorządu terytorialnego, ta pomoc byłaby dużo słabsza.
Urząd Wojewódzki w Olsztynie pomaga w oparciu o środki rządowe, ale bez wsparcia społeczeństwa polskiego pomoc byłaby dużo słabsza. Do akcji charytatywnych dla Ukrainy włączają się aktywnie samorządy.
Dzisiaj również podpisujemy z panem prezesem umowę o dofinansowaniu wyposażenia potrzebnego tutaj Ukraińcom. To też bardzo ważna rzecz dla tych państwa.
Odpowiedzią na wszelkie przejawy wsparcia było podziękowanie gości z Ukrainy.
Mamy wszystko zapewnione: wyżywienie, zakwaterowanie, opieka medyczna, dzieci mogą uczęszczać do szkoły, kurs języka polskiego, pomoc w znalezieniu pracy, pomoc z ośrodka pomocy społecznej tutaj miejscowo.
W atmosferze świątecznej pisanek i kinder niespodzianek ofiarowanych przez przybyłych gości rozbrzmiewały piosenki po polsku i ukraińsku. Jest nadzieja. I taką nadzieję na pokój wniosło spotkanie w Domu Polonii w Ostródzie.
Wmerła Ukraina, kiedy razem jesteśmy jak rodzina. Jest nadzieja, sobie się przypomina, się nie wmerła, nie wmerła Ukraina.